To Jacek. Jacek regularnie odwiedza swoje ulubione serwisy w sieci. Codzienne otwieranie wszystkich w nowych oknach dezorganizuje pracę i spowalnia przeglądarkę. Dodawanie ich do ulubionych było wygodne. Do czasu. Ręczne wpisywanie adresów męczy dziś już chyba każdego. Do tego twórcy popularnych przeglądarek również nie zatroszczyli się o intuicyjne dodawanie, edytowanie i grupowanie Twoich ulubionych witryn w ekranach powitalnych. A gdybyśmy powiedzieli Ci, że stworzyliśmy idealną stronę startową? Poznaj iloggo, Twoją nową stronę startową, która umożliwia wchodzenie na ulubione serwisy jednym kliknięciem, szybkie dodawanie nowych linków, własnoręczne tworzenie miniaturek, dzięki którym Twój panel będzie naprawdę Twój, proste ustalanie kolejności i usuwanie ikon, a także tworzenie nowych zakładek tematycznych. Tworząc iloggo, nie zapomnieliśmy także o wyszukiwarce. Sam zdecyduj, czy chcesz, abyśmy przeszukali dla Ciebie zasoby Google, Binga, Yahoo czy sklepu Amazon. Ustaw iloggo na swoją stronę startową i surfuj wygodniej, także na urządzeniach mobilnych.